Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was kilka informacji o tym, co, e, co będzie w nowym patchu, ponieważ mamy już ten czas w miesiącu, gdzie dos- zaczynamy dostawać takie informacje, ale chciałem zacząć od, od zupełnie czegoś innego. Otóż zbliża się dwudziesty piąty, więc to oznacza też konkurs. E, I jak co miesiąc mam dla Was do, e, do wygrania głównie gemy, czyli tak, dla pięciu osób to będzie paczka pięćset czterdzieści gemów plus Void Shard plus epicka książka i dla kolejnych pięciu osób, e, paczka z pięćset czterdziestoma gemami. Więc jeżeli chcecie wziąć udział w losowaniu, to wystarczy subskrybować mój kanał i zostawić komentarz pod tym filmem z Player I D. A to Player I D znajdziecie tutaj, jak sobie wejdziecie w info, to jest ten numer. Możecie skopiować cały albo tylko tą drugą część, e, tylko tak naprawdę to potrzebuję, więc jak nie chcecie wszystkiego wklejać, to tylko tą drugą połówkę wklejcie, e, pod tym filmem w komentarzu, a ja jutro pewnie koło południa, e, wylosuję, e, wylosuję dziesięć osób. Zwycięzców znajdziecie w poście na moim kanale YouTube'owym, więc tam możecie, e, możecie jutro wypatrywać, czy akurat znaleźliście się na tej liście. Więc jeszcze raz przypominam, pięć paczek po pięćset czterdzieści gemów, Void Shard i książka albo paczka z pięćset czterdziestoma, e, gemami. Dobra, konkurs to już z głowy. Teraz przejdźmy do otwieranka. E, mamy już okazję dzisiaj zdobyć jednego tutaj, otworzyć prizmowego sharda, także ja już, e, ten turniej zrobiłem i mogę sobie jednego sharda, e, otworzyć. I tak patrząc na to, kogo mam tutaj dostępnego, e, to tak, no na pewno wolałbym, znaczy na pewno chciałbym legendę, no ale to sześć procent szans, że się to wydarzy. A jak już by wpadła legenda, to tak, Krakosa nie chcę, już go mam. E, tak samo Knave of Hearts, Opardina, e, Belca czy Krokodyla. Tych bym najmniej chciał zobaczyć, ponieważ tych czempionów już mam. Reszty jeszcze nie mam i chyba najbardziej bym chciał Arashiego zobaczyć, e, pod kątem tutaj Faction Wars. Trochę mi brakuje armat, e, właśnie w tej frakcji, więc Arashi, e, byłby całkiem spoko. E, co do reszty nie mam jakichś wielkich preferencji. No dobra, zobaczmy, czy wpadnie coś, y, ciekawego, czy jednak nie. No, Epic Miscreated Monster, także jeden z tych lepszych epików, którzy tam, e, którzy tam byli. No dobra, to tyle, jeżeli chodzi o otwieranie, a teraz już przejdźmy do tego, co ma być głównym tematem tego filmu. I na początek zdradzę Wam informację, że od jutra będziemy mieć darmowe przebieranie. Tak co miesiąc mamy e, darmowe przebieranie, także jutro e, koszty zdejmowania i zakładania sprzętu są redukowane o sto procent, czyli nic nie będziemy płacić i taki event rozpoczyna się, już mówiłem, jutro i będzie trwać przez najbliższe, e, przez najbliższe cztery dni, więc jeżeli trzymaliście srebro po to, żeby, żeby przebierać czempionów, to jest do tego okazja i oszczędzić kupę kasy na zdejmowaniu, zakładaniu sprzętu i chyba tak, Gear Enhancement dzisiaj się zaczął, więc dzisiaj tego nie róbcie, poczekajcie do, no chyba że po prostu tylko będziecie levelować sprzęt, no to wtedy nie robi to różnicy, ale jeżeli będziecie przebierać, to czekajcie z tym do jutra, no bo jutro oszczędzicie troszkę, troszkę srebra. No dobra, a teraz już przejdźmy do, do meritum, ponieważ zbliża się koniec miesiąca, a to oznacza nowy patch. A co oznacza nowy patch? To oznacza buffy czempionów i dokładnie o tym chciałem Wam dzisiaj tutaj powiedzieć. Jak zawsze dwóch czempionów niestety nie chcą e, wziąć się do roboty i większej ilości czempionów zrobić. E, także, no ale dobrze, że chociaż mamy tych dwóch. No dobra, kogo tym razem wzięli na tapet? Pierwszy czempion będzie w Ogrynach i jest to legenda i jest to polski cukier Diamant Coppercoin. Ten oto e, jegomość, Void Legenda, no raczej nie jest ulubieńcem, e, ulubieńcem e, graczy, zwłaszcza tych endgame'owych, bo generalnie nie jest to jakiś zły czempion, ale po Voidach raczej spodziewalibyśmy się, że w endgame'ie będą zdecydowanie bardziej e, użyteczni. No więc co oni tutaj zmieniają? Tak sobie patrzę, tak naprawdę zmieniają e, jeden skill i jego pasyw, ale spójrzmy sobie na A jeden. Atakuje wszystkich, leczy naszych czempionów o pięć procent jego max H P plus o dodatkowe dwa procent za każdy e, buff na tym czempionie. Także atak A O E. Można mu fajny secik do kontroli założyć i mamy przy okazji przyzwoite leczenie. Tutaj Charitable Do-, Donation, atak A O E, i ten jest zmieniany, także w tym momencie wydłuża czas trwania wszystkich buffów o jedną turę, napełnia jego turn meter o dziesięć procent plus dodatkowe pięć procent za każdy buff, który wydłużył.
E, więc tak wygląda jego A dwa. E, trzy tury cooldownu po wyksiążkowaniu. I co tutaj zmieniamy? Dalej to będzie atak A O E. Dalej będzie wydłużał czas trwania wszystkich buffów o jedną turę. Zmienia się ta ostatnia rzecz. I teraz e, po tej zmianie będzie zwiększać turn meter wszystkich czempionów o dwadzieścia procent, czyli zdecydowanie lepiej, już nie tylko siebie będzie napędzać, ale cały team e, o dwadzieścia procent. Tutaj nie będzie żadnych warunków, nic dodatkowego, e, dodatkowego żadnego turn meteru tutaj nie będzie. A szkoda, chociaż taki jeden procent za każdy buff u wszystkich to byłoby całkiem spoko. Okej, no na pewno będzie to skill lepszy. E, później mamy A trzy, tutaj wrzucę trzy intercepty na jednego czempiona i dodatkowo wrzucę Increase Resistance i Strengthen na wszystkich na dwie tury, trzy tury cooldownu. To pozostaje bez, e, bez zmian. Um, pasyw zmieniają. Tak, Kingpina zmieniają. W tym momencie mamy pięćdziesiąt procent szans na to, że jeżeli ktoś próbuje na niego wrzucić jeden z tych poniższych e, debuffów, Decrease Attack, Decrease Defense, Speed, Crit Rate albo Crit Damage, to ma pięćdziesiąt procent szans na to, że zmieni ten debuff na odpowiedni buff. I tak dla przykładu zmieni Decrease Attack na Increase Attack. E, I co tutaj zmieniają? Cała ta logika pozostaje bez zmian. E, tutaj się nic nie zmienia, ale rozszerzamy to na cały nasz team. Także będzie chronił cały nasz team przed tymi debuffami, dając nam pięćdziesiąt procent szans na to, że zmieni taki debuff, jeden z tych debuffów na buff. No zdecydowanie, zdecydowanie lepiej, bardzo e, fajnie może nasz team teraz chronić. Mogli jeszcze podkręcić te procenty do siedemdziesięciu pięciu. No to jest jednak void, e, więc fajnie by było, gdyby to jeszcze podkręcili, no ale procenty są bez zmian. Rozszerzamy to na cały team. I aura zwiększa speed e, we wszystkich miejscach o dwadzieścia procent, więc tak diamant teraz będzie, e, będzie wyglądał. No na pewno będzie lepszym czempionem, to nie ulega wątpliwości, ale czy wystarczającym? Dajcie znać, czy e, tutaj, co o tym myślicie. No i jeszcze jest drugi czempion, który, który tutaj będzie zmieniany. Tutaj idziemy do Bannerlordsów i jak myślicie, kto tutaj e, będzie miał buffa? Otóż niespodzianka! Taras dostanie buffa. Nie, nie, no, żarty. E, Androk. Androk dostanie, dostanie buffa. I tutaj się dużo zmienia, e, także e, trzeba sobie popatrzeć. E, muszę sobie popatrzeć tutaj na moją ściągę. E, i co tutaj, e, co tutaj zmieniamy. E, Pride's Bite. E, tutaj zmieniamy. W tym momencie atakuje jednego przeciwnika i wrzuca Increase Defense na wszystkich naszych czempionów na jedną turę. E, I co tutaj się zmienia? Nie zmienia się to, co robi, zmieniają się mnożniki. Zostaną podkręcone jego mnożniki, więc będzie po prostu tutaj e, mocniej uderzać. Ok, lubimy, jak czempion mocniej e, uderza, dobra. E, to się nic nie zmienia, nie. Rock of Wyburn, Wayburn, Wayne. Dobra, nie będę się <laughs> silił na czytanie tego. E, dobra, co w tym momencie zrobimy? E, umieszcza Increase Resistance, Strengthen i Continuous Heal na wszystkich na dwie tury i wrzuca dodatkowy Continuous Heal na wszystkich, którzy mają mniej niż połowę H P na, e, na dwie tury, wtedy drugi Continuous Heal wrzuca. Trzy tury cooldownu. E, I co tutaj? To pozostaje bez zmian, czyli to wszystko, co tutaj mamy, e, będzie, e, będzie dalej działać, tak jak działało. Dodatkowo będzie jeszcze zwiększał turn meter naszych czempionów o piętnaście procent. Także nie tylko mocny buff, gdzie wrzuci Increase Resistance, Strengthen i Continuous Heal lub dwa, ale jeszcze zwiększy nasz turn meter o piętnaście procent. Cooldown bez, bez zmian. No dobra, i jeszcze zmienia się jego pasyw. W tym momencie Knights of the Wild zwiększa resistance tego czempiona o dziesięć punktów za każdy buff na, e, na naszym, jednym z naszych czempionów. Krytyczne uderzenia zada-, e, zadawane przez naszych czempionów napełniają turn meter naszych wszystkich o pięć procent raz na skill, tak, czyli e, wielokrotne uderzenia nie zwiększają wielokrotnie. E, ok. I w tym momencie co tutaj się dzieje? Ok, zwiększa resistance o dziesięć punktów, e, ale wszystkim, nie tylko sobie, czyli całemu teamowi, za buffy na wszystkich naszych czempionach. Uuu, no to bardzo, to srogo będziemy mogli podnieść resistance. Wszystkie buffy wszystkim, na wszystkich czempionach. No, to jak tak będziemy mieć, nie wiem, po trzy buffy na każdym, przy czterech czempionach, no to, yy, no to naprawdę bardzo mocno zwiększymy nasz resistance. E, ta druga część pozostaje bez zmian. Mm. I okej, i jeżeli doda, doda, to jest nie, mały, mała zmiana na, na gorsze, bo jeżeli będziemy mieć dwóch lub więcej, więcej niż jednego Androka, to tylko u jednego ten buff będzie działać. Ok, całkiem przyzwoite zmiany. A jeden większe obrażenia, na A trzy dodali zwiększenie e, turn meter, a tutaj będzie to działać, ta pierwsza część, na wszystkich.
E, wszystkie buffy na wszystkich czempionach, wszystkim zwiększa resistance. Dobra, a teraz przechodzimy do formy drugiej. No i zobaczmy, co tutaj się dzieje u lwa. Mm, tak, y, Guildthorn Assault w tym momencie atakuje jednego przeciwnika i mamy pięćdziesiąt procent szans na wrzucenie Decrease Defense na przeciwnika na dwie tury. Tutaj tylko zwiększają obrażenia, także tak jak w A jeden, w podstawowej formie, tak tutaj będzie mocniej uderzać. Teraz przechodzimy tak, tutaj Palisade Breaker, atak A O E i dodatkowo wrzuca Decrease Resistance, duży Weaken i Enfeeble na wszystkich na dwie tury. Jeżeli przeciwnik ma pięćdziesiąt procent lub mniej, e, Enfeeble nie można rezystować. Dla przypomnienia, Enfeeble sprawia, że nie może, nie mo-, przeciwnik, który coś takiego ma, nie może, yy, ma same weak hity. Kiedyś to, jak, jak się to pokazało, Androc był fantastyczny, ponieważ Enfeeble wtedy jeszcze można było na bossów y, wrzucać. I co tutaj się dzieje? Otóż to pozostaje bez zmian. Zwiększą mnożniki, więc będzie mocniej atakował, ale jeszcze dodatkowo będzie yy, obniżał turn meter wszystkich przeciwników o piętnaście procent. Także to taki troszkę odwrócenie tego skilla, gdzie wrzucał, yy, no częściowo odwrócenie tego skilla, bo tu wrzucał Increase Resistance, Strengthen, a tutaj Decrease Resistance, Weaken, no i Enfeeble, a tam był Continuous Heal, więc taki odwrócony skill, więc tutaj będziemy mieć jeszcze obniżanie turn meter plus będzie uderzać mocniej. Idziemy yy, tutaj, Roar of Kitherus. Tutaj też są zmiany. W tym momencie usuwa wszystkie buffy z przeciwników, zadaje czyste obrażenia każdemu przeciwnikowi w wysokości pięciu procent jego max H P za każdy usunięty buff. Te obrażenia nie mogą być krytyczne. Dodatkowo wrzuca block buffs na wszystkich, którzy na sobie buffów nie mają na dwie tury. I co tutaj się zmienia? E, usuwa wszystkie buffy z wszystkich przeciwników, potem atakuje. Ok, czyli to będzie teraz normalny atak. Będzie miał dwa ataki A O E w tej formie. E, jeżeli cel jest bossem, e, obrażenia zadawane będą równe dziesięć procent jego max H P. Ok. Uuu, czyli na bossach to będzie czyste dziesięć procent obrażeń, czyli tak jakby uderzał, to byłoby uderzenie max H P na bossach. E, I tutaj też zwiększają jego mnożniki. E, Okej, zwiększają mnożniki, chyba dodadzą mnożniki, bo wcześniej tutaj nie atakował, tylko zadawał po prostu pięć procent y, czystych obrażeń od max H P. Y, nie było tutaj uderzenia, więc tak naprawdę tutaj dodają mnożniki, bo teraz to będzie, y, to będzie normalnie atak. Ok, czyli może tutaj, no to mi się podoba. To jest naprawdę duży, duży buff. I mamy jeszcze pasyw. Tak, pasyw się zmienia. Lionheart zwiększa jego accuracy o dziesięć punktów za każdy buff na przeciwniku, każdym przeciwniku. E, każde krytyczne uderzenie mm, zadane, które my zadajemy, zwiększa turn meter, zmniejsza turn meter przeciwników o pięć procent. E, I teraz tak, będzie ok, tak jak w pasywie w podstawowej formie zwiększał nasz resistance wszystkim, a nie tylko sobie, tak tutaj zmiana jest podobna, e, będzie e, zwiększał wszystkim naszym czempionom accuracy za wszystkie buffy na wszystkich przeciwnikach i dodatkowo tylko jeden taki pasyw będzie działał. Gdyby ktoś miał więcej androków, no to już z takiego pasywu nie skorzysta wielokrotnie. Okej, ta zmiana tego czempiona mi się zdecydowanie bardziej podoba. No tu jeszcze jest pytanie, ja, o ile mocniej będzie uderzał, tak? No bo zwiększyli mnożniki, ale nie wiemy o ile, więc to będzie e, sprawa e, do przetestowania, ale generalnie na papierze wygląda to naprawdę, e, naprawdę ciekawie. No szkoda, że ciągle uparcie trzymają się tych dwóch czempionów, bo fajnie by było, gdyby więcej takich buffów robili co miesiąc. No dobra. E, tak naprawdę to tyle z mojej strony. Przypominam jeszcze raz o konkursie e, do wygrania dla dziesięciu osób dżemy, plus dla pięciu osób jeszcze dodatkowo Void i epicka książka. Wystarczy subskrybować mój kanał, zostawić komentarz z Player I D pod tym filmem i jutro w poście na moim kanale YouTube'owym szukajcie, yy, sprawdzajcie, czy wy wygraliście. No dobra, to tyle z mojej strony. Życzę Wam udanego popołudnia. Mówił do Was Samael. Cześć!